Dzień dobry, Anna Wojciechowska, lublin.com.pl live. Ładna pogoda. Może porozmawiamy o kwiatach. Dzień dobry. W studio
Dzień dobry.
Dzień dobry.
goszczę pana
Andrzej.
i pana Wojciecha.
Wojciech.
Witam serdecznie. Lubicie panowie kwiaty? Co prawda to chyba bardziej kobiety lubią, ale panowie chyba też są wrażliwi na piękno, prawda?
No oczywiście, że tak.
No jak najbardziej.
Jak najbardziej.
Zresztą jest to nasza branża, w której w tej chwili po prostu jakby działamy już od kilku lat, gdzie takie kwiaty właśnie sprzedajemy tutaj na Starym Mieście za Bramą Krakowską.
Jakie kwiaty? Ogrodowe?
To są kwiaty ogrodowe. W tej chwili, co prawda sezon się kończy, ale to są bukiety słoneczników, bukiety kolorowe takie i różne w ogóle takie kwiaty ogrodowe, astry, cynie, kwiaty polne, które jeszcze jako dodatek właśnie do tych bukietów jest dawany.
Ogrodowe, astry, nie astry, coś takiego, cynie, które, tak,
No tego rodzaju asortyment oferujemy.
Gdzie panowie sprzedajecie te kwiaty?
na Starym Mieście.
Na Starym Mieście w Lublinie, tak?
Tak, w Lublinie.
Czyli za Bramą Krakowską, a w bramie przy świcie również?
Za Bramą Krakowską.
W bramie
Gdy pada deszcz, ewentualnie jest pogoda taka nie za bardzo, no to wtedy się staje w bramie i sprzedajemy.
Rozumiem, sprzedajecie, ale również zbieracie mandaty za to sprzedawanie, tak?
No niestety, no taka jest, no to
Co to jest? Co to jest?
to są właśnie te mandaty, które właśnie nam są wystawiane za tego rodzaju handel tymi kwiatami.
są,
Handel uliczny to się nazywa.
Handel uliczny, tak, dlatego że sprzedajemy to dosłownie wprost z chodnika. I no, od jakichś 3 lat jest to przestępstwo, można tak powiedzieć, po prostu traktowane.
To znaczy, że ja zaprosiłam przestępców do studia?
no <laughs> odnosząc się do Straży Miejskiej, ewentualnie do rzecznika Straży Miejskiej, który różne rzeczy określał na nasz temat, no to tak jakby pani rozmawiała z przestępcami.
No, według,
To może określmy nową definicję przestępcy. Kto to jest? Według panów.
to znaczy Straż Miejska zawsze nam to tłumaczy ściśle według prawa, że jest to wykroczenie, nie przestępstwo. No ale definiując to słowo, czy wykroczenie, czy przestępstwo.
Na jedno wychodzi.
Wykroczenie, wykraczamy prawo.
Tak.
Przestępstwo, przestępujemy prawo. Dla mnie ma to takie same znaczenie, jakby to nie nazwać. Czy jestem przestępcą, czy wykroczeniowcem. W każdym bądź razie po prostu jest to tak.
Jedno w drugie się wiąże.
A czy rozmawialiście ze Strażą Miejską na ten temat? Co na ten temat mówi rzecznik Straży Miejskiej?
No, rzecznik Straży Miejskiej, pan Robert Gogola, w lipcu był tego roku, tak, w lipcu tego roku był taki krótki reportaż w Panoramie Lubelskiej, telewizja lubelska właśnie to nagrywa, w Kurierze Lubelskim, mniej więcej w tym czasie, kiedy te artykuły w Kurierze Lubelskim się pokazywały.
Tegoż roku. W Kurierze Lubelskim też była informacja na ten temat.
Też między innymi wypowiedź pana właśnie rzecznika Straży Miejskiej, pana Roberta Gogoli, że szpeci to wizerunek miasta. Dosłownie to jest cytat jego słów. To, co my tu...
Ale szpeci, panowie szpecą wizerunek czy kwiaty?
Kwiaty, że my sprzedając szpecimy wizerunek Starego Miasta.
Ustalmy. Czyli panowie razem z tymi kwiatami, tak?
Przede wszystkim chodzi tu moim zdaniem o te kwiaty, które się sprzedaje, bo to nie chodzi o
Tak.
Ależ one są ogromnie piękne.
to, że my się tam znajdujemy, ale to, że w ogóle to sprzedajemy i oferujemy to ludziom właśnie.
Ale te kwiaty, zwłaszcza słoneczniki, pięknie się wkomponowują w krajobraz starówki, więc nie mogę zrozumieć, jak to może szpecić. Może ja inaczej odbieram piękno.
No oczywiście, że się wkomponowują, ale to już jest taka no, wypowiedź właśnie rzecznika Straży Miejskiej, można powiedzieć złośliwa, bo to jest przeciwko po prostu nam za to, co my w ogóle tutaj robimy, dlatego że wręcz przeciwnie spotykamy się z opinią ludzi,
Może złośliwa jak
Właśnie, jak ludzie mówią, jak reagują na te kwiaty, na to piękno, które niby szpeci starówkę.
którym się właśnie...
ludzie, którzy przechodzą obok tych kwiatów i tak dalej, bardzo sobie chwalą to, robią zdjęcia, no, kupują, zachwycają się tymi kwiatami.
Kupują te kwiaty?
No, a odnosząc się jeszcze, nawiązując do słów rzecznika Straży Miejskiej, być może jemu się to nie podoba, może on jest jakimś tam, nie wiem, wbrew kwiatom czy coś takiego, że kwiaty mu się nie podobają.
Ja mam pomysł. Następnym razem, jak przyjdzie strażnik miejski, proszę wręczyć kwiaty, słoneczniki.
Tak. To znaczy się, wie pani, odnosząc się do tego, do tych państwa, którzy przychodzą, bo to i pani przychodzi, i pan, w zależności kto ma dyżur, to oni tam nie mają nic do tego, bo oni wykonują swoje polecenie, prawda, a to jest odgórnie.
I powiedzieć, że przekazał swojej partnerce. Wykonują swoją pracę, też trzeba ich zrozumieć.
Tak, a mi nawiązuje temat tylko i wyłącznie do rzecznika Straży Miejskiej. Może jemu się to nie podoba i on może jest, nie wiem, jakiś, po prostu nie lubi może kwiatów, może alergię ma, <laughs> przepraszam, o właśnie, alergię ma, czy tam coś, no nie wiem, no.
No niektórzy mają uczulenie na kwiaty, na zapach, na pyłki. To się nazywa alergią, tak.
Tak, tak.
Proszę mi powiedzieć, panowie kolekcjonujecie makulaturę, nie wiem jak to nazwać. No.
To są mandaty karne.
Czy to są wszystkie te mandaty karne? Mogę zerknąć na to?
No proszę bardzo.
Proszę, proszę.
Tak, bardzo chętnie. Proszę mi opowiedzieć o tych mandatach.
Tu jest cały stos.
Tak, to są mandaty karne, które są jeszcze bez tytułów wykonawczych z ostatniego roku i 3 miesięcy, gdyż tam pierwszy mandat, który leży na dole, jest z czerwca 2013 roku, a to są ostatnie z ostatnich dni, ostatni 13 września też
Czyli to była sobota.
Tak.
2014 w sobotę. To są mandaty. No jest ich tu kilkadziesiąt. Ogólnie, łącznie z tymi mandatami, na które mam już tytuły wykonawcze, to leży jeszcze pół szuflady z dopiętymi tymi tytułami wykonawczymi. I jak już tak wstępnie sobie to któregoś razu przeliczałem, ogólnie jest to już w tej chwili na ponad 10 tysięcy złotych tych mandatów.
Czyli nie jest pan w stanie spłacić tych mandatów
No nie jest to realne ani zapłacenie tych mandatów, dlatego że no rzeczą normalną jest ktoś, kto byłby w stanie po prostu realizować to i miał na to środki, to by nie stał tak, jak my to musimy stać. A przyczyną tego jest, no powiem krótko, od kilkunastu lat, gdy miałem rentę, ta renta w 10 roku w marcu została mi odebrana.
tego roku?
W 10 roku, w 2010 roku została mi odebrana.
W 2010 roku. I nie przywrócona została.
3,5 roku sądowania zeszło po prostu na marne, na niczym.
No to jest po prostu, wie pani,
Nawet
To znaczy, że pan nie ma w tej chwili
nawiązując
nie mam żadnych dochodów, nie mam żadnych w tej chwili osobistych,
renty żadnej?
środków.
żadnych środków do utrzymywania się.
Czy ma pan rodzinę?
Rodzinę mam, rodzina moja stanowi 4 osoby. No pracuje żona, ale to są praktycznie dochody przekraczające trochę najniższą krajową, więc na 4 osoby to absolutnie nie starczy. Same opłaty średnio miesięczne, bo niektóre co prawda robimy co 2 miesiące, ale uśredniając to wychodzi 600, ponad 600 zł miesięcznie, gdzie ja taką rentę 600 zł brałem, co praktycznie pokrywa, a w tej chwili ja na to muszę wszystko zarobić, prócz oczywiście no, inne niezbędne rzeczy jakieś w postaci jakiejś chemii gospodarczej i tak dalej, które no też na mnie spożywa środki do życia.
No środki do życia, po prostu zwykłe środki do życia.
Ja muszę też zarobić, bo to co praktycznie tak, żona zarobi, no to co 1350 zł można na 4 osoby, to na życie ledwie co starcza i na jakieś tam drobne rzeczy, które sobie odkłada dla nich.
Tak.
Przeglądam te mandaty i widzę, że wszystkie opiewają na kwotę 50 zł. Były wyższe?
Były.
Oczywiście, to niektóre, znaczy większość może tych mandatów jest na 50 zł, dlatego że no już, no nie wiem, zależy to już po prostu od tych wystawiających panów ze Straży Miejskiej, ale są tutaj mandaty nawet do 500 zł.
Do 500 zł?
Tak.
Tak.
Nawet?
Nawet do 500 zł.
To jaka jest różnica między mandatem 500 zł a
No,
A to wszystko.
50 zł?
tu mam nawet na 100 złotych.
Na 100 zł. Czyli to
Tak, tu są,
Tak.
zależy od
często są po 100 zł.
Tak, tak, tak.
dnia, czy zależy, ile Państwo miejsca zajmujecie w danym momencie?
A ja może wezmę, pokażę jeszcze taką rzecz, że
Tu już nie chodzi o miejsce, proszę panią. Nie chodzi o miejsce, po prostu
No bo ja nie rozumiem, raz się wystawia mandat za 50 zł, a drugim razem na przykład za 100 zł.
to wszystko.
To
w
Tak,
jaka jest różnica?
zależności kto chodzi, po prostu w
Jakie kryteria?
jakie kryteria?
zależności jak.
To chciałem właśnie znaleźć, nie wiem, czy mi się uda, z lipca zeszłego roku to było, 2013,
No, tu jest 300 złotych.
300 zł.
300 zł, tak?
Tak, tak,
I to był data 21 lipiec, tak. I tu powinno być,
I rozbieżność mandatów jest bardzo różna.
tak,
Duża rozbieżność.
tu powinny być, tu jest 100 zł, 300 zł, tu jest 50 i 200 zł, ale były mandaty, które bym chciał pokazać. Dosyć tego dużo jest, więc może trudno mi to będzie w tej chwili szybko znaleźć, ale powiem krótko, że w jednego dnia dwa razy po 500 zł
Tak.
tak.
było wystawione, dlatego że wysokość mandatu nie może być wyższa w ogóle niż 500 zł.
Niż 500 zł.
Więc po prostu były wystawione po kolei dwa mandaty. No oczywiście wtedy chodził sam naczelnik Straży Miejskiej.
Straży Miejskiej.
Był niesamowicie po prostu do nas niepozytywnie nastawiony. No i po prostu, żeby...
Rozmawiał z Państwem?
Tak, ale to tam oczywiście, tylko że to nie dawało żadnych skutków.
Próbowaliście negocjować, dojść do jakiegoś porozumienia?
To szkoda w ogóle było się denerwować i dyskutować, więc po prostu kazał wypisać dwa razy po 500 zł swoim tym służbom wykonawczym, strażnikom ze Straży Miejskiej, którzy nam to wypisywali.
Panu.
To nawet tak były takie sytuacje.
Mhm. Próbuję się doczytać, jakim tytułem zostały one, te mandaty Państwu przekazane.
Tytuł to zazwyczaj wszędzie jest
Najczęściej
Jest
jednakowy, to jest
jaki?
jeden artykuł tylko.
Artykuł
Handel w miejscu niewyznaczonym, bez zgody.
czy poza miejscem do tego wyznaczonym i ulica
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 Bramowa, bo to
Bramowa.
Bramowa i po prostu kwiaty. No.
Czyli w zasadzie tekst jest zawsze ten sam.
Tak.
A jak do tego odnoszą się na przykład obcokrajowcy czy goście z innych miast w Polsce? Czy rozmawiacie na ten temat z innymi osobami?
Są bardzo dobrze nastawieni. Po prostu są plusem dla nas, bo przychodzą, kupują. Fakt, że ciężko jest się porozumieć, prawda? Ale jest wszystko ok. Są zachwyceni tym, że u nich czegoś takiego nie ma, a u nas coś takiego właśnie jest. No są zachwyceni po prostu tym wszystkim.
Ale ja byłam świadkiem, obserwatorem właściwie konfliktu, kiedy podeszła do Was Straż Miejska i inne osoby zaczęły ingerować w tą rozmowę i nawet być agresywne.
Tak, tak. To odnosi się właśnie do strażników miejskich, bo
Mogę Pana zobaczyć mandaty?
Podeszli panowie, akurat ja sprzedawałem kwiaty, podeszli ze Straży Miejskiej wypisać mandat, a podeszli panowie z Katowic, i którzy no, obelżywie tam do Straży Miejskiej się odnosili, że u nich w Katowicach czegoś takiego nie ma. Po prostu słowa, cytuję, tak jak jeden pan określił, dajcie chłopu zarobić, może z tego jedynie żyje, a nie piszecie i tak dalej. No, a więc ze Straży Miejskiej odpowiedzieli, że oni wykonują tylko polecenie służb wyższych. I no, mieli rację, tak, no ale tak, ja ich rozumiem, ale no,
I mieli rację w sumie. No bo gdyby nie wykonywali poleceń, to by utracili pracę. Czy panowie mają jakiś pomysł na rozwiązanie tego konfliktu? Bo można to nazwać konfliktem.
można nazwać konfliktem, ale to jest, wie pani,
To znaczy ja widzę, że tu by trzeba było jakiejś tylko dobrej woli po prostu władz naszego miasta, gdyż no z tego co wiemy, w innych miastach tego rodzaju proceder handlu kwiatkami przyjął się, jest to wszechstronnie jakby tolerowany zarówno przez władze miasta i potrafili po prostu ten konflikt rozwiązać, znaczy konflikt, dojść po prostu do porozumienia jakoś, żeby można coś takiego sprzedawać.
no porozumienia, że można to jakoś obopólnie załatwić, prawda, i jedna strona i druga, żeby była zadowolona, prawda?
Tak.
No a tutaj
Powiem jeszcze, że tak, przewodnicy miejscy oprowadzający wycieczki też o nas mówią i pokazują tutaj, że właśnie nie tylko w Krakowie, właśnie tak cytuję słowa pewnego tu pana przewodnika, mówi, nie tylko w Krakowie, mówi, kwiaciarki są krakowskie, ale u nas też mamy, mówi,
wycieczki, tak, tak, tak,
Lubelskie.
kwiaciarki lubelskie i po prostu tak zachwala i pokazuje właśnie, jak to dodaje urok naszemu miastu w ogóle i jest no, po prostu pewnym jakby takim symptomem kultury po prostu też naszego miasta, gdzie wiemy, że nasze miasto rywalizuje po prostu różnymi sposobami właśnie o to miasto jako
tak. W Gdańsku to samo powtarzali, z Gdańska tak samo.
Lublin, miasto inspiracji.
Lublin, jako inspiracji, miasto kultury.
Tak, tak.
Więc ci przewodnicy o nas to opowiadają i pokazują właśnie. A myślę, że takim rozwiązaniem tego to by była dobra wola właśnie władz miasta jakoś, bo no, na podstawie ustawy o samorządzie terytorialnym zarówno miasto, jak i Rada Miejska, no są władni coś takiego ustalić, żeby to po prostu jakby w pewien sposób zalegalizować.
tego rodzaju, no tą naszą działalność, że tak powiem.
No tak, no bo przecież my nic na siłę nie robimy, prawda? Nikomu nie wciskamy tego na siłę i tak dalej. Kto ma ochotę, podchodzi, kupuje, prawda?
Powiem szczerze, nie wyobrażam sobie Starego Miasta bez słoneczników.
Także, no widzi pani, no właśnie tu jest kwestia tego typu, że Stare Miasto, no, jest piękne nasze, nie oszukujmy się, prawda? Ale jednak te kwiaty, nie to, że ja handluję, no ale jednak dodają tego uroku, no nie oszukujmy się, no nie wiem, można zapytać nie tylko handlujących, ale kupujących i każdy to poświadczy, także ludzie przychodzą, zdjęcia sobie robią, no po prostu jest kwestia naprawdę taka wesoła, śmieszna, że jest to wspaniałe, no wspaniałe, wspaniale to wygląda, jest wspaniale poustawiane, no każdy zachwycony jest tym po prostu.
Czy Państwo próbowaliście pisać petycję do ratusza w tej sprawie?
Także
To znaczy byliśmy na oficjalnym widzeniu z prezydentem Żukiem.
byliśmy,
Oczywiście prezydent wypowiedział się w ten sposób, że te kwiaty jakby wpisały się już w nasz tutaj wizerunek miasta i oczywiście był za tym, żeby to po prostu jakby zalegalizować, tylko no, sprawa się na tym zakończyła, że trzeba to było zrobić dokładnie, ściśle według wszelkich kryteriów prawa i przepisów. Oczywiście, ponieważ jest to na terenie Starego Miasta, trzeba zacząć od konserwatora zabytków, wszelkie zezwolenia i tak dalej. I to nie byłoby jakieś tam długie zezwolenie, ale tylko okresowe, bo nawet tam był przedstawiciel tego przedsiębiorstwa dróg i mostów, którzy ewentualnie oni tam wyznaczają miejsce.
no to na 3,5 roku maksymalnie i
Nie, to było tak na parę miesięcy wtedy, co było proponowane.
no mówię, 3,5 roku tak coś mówił, że i później trzeba by było tak o ponowne i to jest,
A później by trzeba było jakby się starać od nowa, ale wszelkiego rodzaju koszty z tym związane o to staranie, no nie były adekwatne do tego praktycznie, co my z tego mamy, z tego
nie pokrywają się, wie pani, z
Czyli wy byście musieli ponieść koszty, tak?
zysku. Przekraczałoby to możliwości, no bo wszelkie takie...
nie wie pani, to wtedy już trzeba by było całkowicie zrezygnować ze sprzedawania. No, nie byłoby żadnego sensu. Żadnego sensu.
Najlepszym sposobem by było uzyskanie pozwolenia na sprzedaż tymi kwiatami ogrodowymi, czyli wydzielenie jakiejś strefy w Starym Mieście.
Tak, tak.
Jaki to jest, jak duży metraż Wam jest potrzebny do handlowania kwiatami?
Trzeba dużego metraża.
Metr kwadratowy wystarczy?
W zależności, no tam metr dwa wystarczy w zupełności.
W zależności od okresu jeszcze, jeśli jest ten sezon z słonecznikami, no to trochę więcej zajmuje.
Bo jeśli tak,
Jeśli po prostu jest to taki sezon już no, rozpoczynający się czy kończący, gdzie
może nazwijmy to tak, w zwykły dzień wystarczyłoby przykładowo ten metr dwa. Gdy jakieś imprezy się odbywają, czy coś takiego, potrzeba by było ten przykładowo
imprezy.
3.
dodatkowy metr dwa więcej, prawda? To czyli te 3-4 metry. I tyle, i tyle naszego. O nic więcej nie prosimy. O nic więcej nie prosimy.
Obok Was często widzę grajków ulicznych, którzy zbierają również pieniądze do kapelusza.
O, tak.
To jest już dozwolone?
To znaczy się, no, wydaje mi się, że jak Straż Miejska do nas się odnosi, że my jesteśmy, jakśmy nawiązywali wcześniej, przestępcami, a oni są zwykłymi grajkami i tak dalej, i oni nikomu nie przeszkadzają, nie szpecą Starego Miasta i tak dalej, no to widocznie Straż Miejska uważa, że jest wszystko okej.
Mhm.
Tylko my im przeszkadzamy właśnie z tymi kwiatami.
Panowie też z butelkami z alkoholem sprzedajecie te kwiaty, bo ci grajkowie uliczni często są po alkoholu, po zażyciu środków.
A my absolutnie nie, absolutnie nie, absolutnie nie. Grajkowie, nie będę ukrywał, grajkowie normalnie zbierają, nazbierają przykładowo na to jedną butelkę, nie wiem czego tam, w każdym bądź razie do wypicia. Zaraz biegnie któryś do sklepu, kupi, wypije i z powrotem to samo robią.
I to nie psuje wizerunku Starego Miasta.
I to nie psuje wizerunku Starego Miasta, absolutnie.
Tylko panowie psują.
I Straż Miejska przechodzi tylko obok nich, zwróci im uwagę przykładowo, żeby ciszej grali czy coś takiego i idą dalej. I idą dalej. I to nie psuje wizerunku Starego Miasta.
No, w zdecydowanej większości sytuacji dzieje się, że idą dalej.
Tak.
Czasami jest tak, że tam wezmą, spiszą iść, no chyba, że już na temat jakiś, gdy ktoś definitywnie interweniuje i jest tak, z mieszkańców, czy ubliżają komuś, tak, to wtedy, ale ogólnie jest to tolerowane.
A to już gdy... Tak, ewentualnie ubliżą któremuś tam, czy tam coś takiego. No to wtedy tak. A tak to absolutnie, absolutnie.
Ogólnie jest to tolerowane.
Bo nawet wobec nas, tak jak nam staliśmy z kwiatami, ukradli po bukiecie, czy tam coś takiego, zgłosiliśmy interwencję, żeby przyjechała straż.
Też się zdarzają, tak.
Nikogo nie było, nikogo nie było.
To znaczy, to nie jest ich sprawa.
Później przyjechali, a oni nie wiedzą, gdzie oni mieszkają, nie wiedzą, gdzie uciekli, nie wiedzą co. I to była interwencja.
Nie mają miejsca zameldowania i są bezkarni.
Tak, tak, tak to się odbywa. Tak to się odbywa.
Przykra rzeczywistość, będziemy wracać do tematu. Ja dziękuję tutaj za przybycie do studia. Dziękuję, pozdrawiam. Do
Dziękuję
Dziękujemy.
widzenia Państwu.
również. Nawzajem.
Dziękuję
Do
Do widzenia.
bardzo.
widzenia.
Dziękuję.